Cześć! Tym razem spotykamy się z nieco innego powodu, a mianowicie pewnego jubileuszu. Już się pewnie domyślacie, kanał Mega Fish uzyskał 2 miliony wyświetleń na platformie YouTube. To zawsze skłania do chwili refleksji. Udało się zamieścić na tym kanale 300 filmów, uzyskać ponad 4,5 tysiąca stałych oglądających, subskrybentów, z czego mi jest niezmiernie miło. Bardzo Wam dziękuję, że oglądacie, że wspieracie, że komentujecie. Napędza mnie to do dalszej pracy, do <clears throat> dalszych filmów i na pewno z tego nie zrezygnuję, ponieważ jest to połączenie dwóch moich pasji, a mianowicie wędkarstwa i filmowania. <clears throat> Także tym razem nie będę pokazywał żadnych ryb, chociaż jakieś tam w siatce są. Zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów. Trzymajcie się, cześć i jeszcze raz Wam dziękuję za te wszystkie obejrzenia. Cześć!